Siemaneczko widzowie, to ja Anthony Fox. Witam Was w dzisiejszym filmie. Jak po opisie tego filmu możecie zauważyć, że dzisiaj kupuję zestaw, który kosztuje aż 1149 robuxów. Jest to dokładnie klasyczny zestaw, w którym jest pistolet do paintballa, proca, szpatułka i mina przestrzenna. No dzisiaj będziemy kupować sobie ten zestawik i no po prostu <laughs> wydajemy dosyć dużo dzisiaj robuxów. Będziemy mieli dosyć dużego fana i będziemy testować nasz zestaw. Nie przedłużam dalej, przechodzimy do filmu. Widzowie, jesteśmy w sklepie. O Jezu, to jest tak dla mnie ważny moment. Patrzcie, ile to kosztuje i ja nie mogę. Jesteśmy ogólnie teraz na publicznym serwerze. Muszę zauważyć. I będziemy kupować ten zestaw. Już nie mogę się doczekać. Okej. Dobra, nie, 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 nie. Ja nie mogę, ale się stresuję, widzowie! Dobra, nie robimy to. Boże. Uff. 3, 2, 1. Let's go! Widzowie, mamy to! Let's go! Ja nie mogę. Nie, ja nie wierzę w to, ja w to nie wierzę. Dobra, lecimy. O Boże. Jest! Wow! Ja nie mogę. Ale to jest piękne. Lecimy do kolejnego przedmiotu, którym jest proca. Nie. Ja nie mogę, ale to jest piękne. Dobra. Kolejna. Szpatułka. Ja cię kręcę, ale to jest piękne, tak się ekscytuję. I mina.
Wow, widzowie, mamy to. Nie no, idziemy to sprawdzić. To jest takie piękne. Jezus, tak się ekscytuję, tak się ekscytuję, widzowie. Ja cię kręcę. Nareszcie tutaj mam ptaszka. Nareszcie. Mam te bronie. Let's go. Ale to jest przepiękne. Dobra, widzowie, idziemy to sprawdzić. Widzowie, mamy rundkę. Ale normalnie tak się cieszę z tego zakupu. Serio. Bardzo się cieszę. Okej, arena. O nie, ale wysoki level. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Ja cię kręcę. Ło, ale mi powiadomień przyszło dużo. Wow, ale super jest ten pistolet. Jest! Let's go! Ale to jest super, nie? Tak się cieszę z tego ekwipunku. Naprawdę. Tutaj stawiamy. O kurde. Nie, nie szybko. Nie, przegram. O nie, ale miał mało HP. Ja cię kręcę, ale tak się cieszę z tego zakupu. Naprawdę. Dobra, będziemy awczyć, będziemy awczyć, może to zadziała. Nie! Jakim ja jestem noobem. Dobra, lecimy. Lecimy po gościa, lecimy. Dobra. Nie no, gość ma 200 level, nie? Kurde. Nie chcę przegrać, nie chcę. Nie no, kurde. Gość jest strasznie dobry. <laughs> Uwielbiam tę emotkę.
O kurde. Skupienie level top, skupienie level top. Widzowie, skupienie level top. Nie, zginę. Nie. GG. Ja nie mogę. Nie, no punkt meczu już jest. Ale gość 300 level, nie? Z jednego forma tego punkta zebrałem. Jest! Let's go! Mamy to. Let's go! Mamy go, mamy go. Mamy tego gościa. Okej. O nie, to może źle mówić. Nie! GG. Kurde. No. Co gość ma za skina w ogóle? Co to jest? XD. S, G. Widzowie, powiem wam, no, loadout giga dobry. Giga dobry loadout. No, z gościem 200 level, 200 level, taki ekwipunek. Wygrałem 3 punkty. 3 punkty wygrałem z nim, więc to nawet jest spoko. Ja jestem, które? Ja jestem 114. Tak, ja jestem 114, gość jest 200. No to jest OP. Ten loadout jest serio OP. Bardzo giga OP. Mówię wam serio. Dobra. Siemaneczko widzowie. Jesteśmy tutaj. Teraz będziemy nakładać pakowania i amulety. No to jest giga fajna część ogólnie. No i też te finishery.
Kontrakty. O, już trzeci kontrakt, to dobrze. Okej. Lecimy, lecimy. Pakowania. Zobaczmy tutaj, jakie są. Klasycznie jest fajne, ale zawsze marzyłem, żeby mieć farbę, no bo pistolet do paintballa, nie? Dajemy sobie farbę. Stawiamy tak farbę sobie. Ty. Młotek banów. Yo, yo. To też jest z tego zestawu klasycznego, więc sobie ten amulet nakładamy. Giga ładnie wygląda to. Teraz proca, lecimy na procę. Pakowanie. Co by tutaj dać? Klasycznie jest dosyć fajne, tylko że wszystko akurat jest tutaj czarne. Co byśmy mogli dać tutaj? Stain? O! To już nawet lepsze. Niby też czarne, ciemne, ale super wygląda moim zdaniem. Zostawiamy sobie. I amulety też dajemy młotek. Bardzo ładnie to wygląda. Lecimy teraz z szpatułką. Dajemy opakowania. I klasyczny spoko, ale chyba też stained. Oh yeah! Ludzie, widzicie, jak to wygląda? Jest pięknie. Też młotek sobie dajemy. I teraz mina podprzestrzenna. Też pięknie to wygląda samo. Chyba damy inne pakowanie inne. Ale stained też ładnie. O kurde. Jeszcze pięknie to wygląda. Też dajmy młotek. No pięknie to wygląda. No przyznajcie, że pięknie to wygląda. Przyznajcie, widzowie. O, się kręcę. Nie no, ten ekwipunek po prostu jest taki mocny. Wow. Dobra widzowie, przetestujemy sobie zaraz go na serwerze arcade'owym. Siemanko widzowie, mamy tutaj serwer arcade'owy. Testujemy sobie nasz loadout. O kurde. Dobrze tutaj są.
Nie no, dobrzy są tutaj, serio. Nie no, jakie prosy tutaj są. Widzowie. Się strasznie skupiam, nie? Dlatego nic nie widzę. Nie, 1 HP został. A, widzę, że zapomniałem nałożyć finishery. Zapomniałem nałożyć finishery w ogóle. To jakie prosy tutaj są, no serio. To jest chyba ten wilczek, który mnie wcześniej zabił. Tak. Lecimy tutaj. Nie no, ale ten loadout serio jest za mocny. Dobra, zabieramy się. Nie! Ha! Ale blisko było. Nie, nie, nie dam się. Let's go. Ale blisko, blisko, widzowie, blisko. O, mamy.
Kurde, blisko. Ajajaj. O, let's go. No jak blisko, no. O. Let's go. Mamy to. O. A, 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 A. A, A, A. A, A, A. A, A, A. Mówię, A, A, A. Mocno. O, okej. Nie, no ja cię kręcę, ale te głosy tutaj są, serio. Ja nie mogę, gość miał 1 HP i ja go nie trafiłem. Jo, dwa kile naraz. Nie no, proszę sam, proszę. Ajajaj. Nie no, Julien, czemu mnie zabiłeś? Widzowie, do końca rundy będziemy z tym loadoutem grać.
Później no, nałożymy te finishery. Będzie. Julien, dawaj. Julien. Let's go. Julien zlikwidowany. Nie no, blisko. O, tutaj bym chyba stał space, coś mi się wydaje. Nie. No, a mnie zabiło. Jeszcze sekundeczki. No, powiem wam, widzowie, giga dobry loadout. Szczególnie na taki serwer. Serio, bardzo dobry loadoucik. Polecam. Polecam. Widzowie, jak wam mówiłem, będziemy nakładać finishery na nasze piękne bronie. No, jak możecie się domyślić, no będzie to oczywiście ten finisher właśnie z tego zestawu. Czyli uf, po prostu uf. Z klasycznego Robloxa oczywiście takie jakby wyeliminowanie lub odrodzenie. Więc tutaj sobie zostawiamy. Tutaj również uf dajemy. Na szpatułce również uf. A na minie dajemy uf. <laughs> Również uf. Dajemy uf. Wiecie co, widzowie? Mi się bardzo spodobało to uf. Więc dajemy je. Tutaj może nie. Tutaj jest. Tutaj dajemy uf. Bardzo mi się spodobało uf, serio. RPG. To może zostać akurat. Strzelba. Uf. Snajperka. O, no, podróż na mistrz. Może zostać. Tutaj również uf dajemy.
Tutaj broń palna to dajemy też uf. Tutaj akurat możemy na rewolwerze zostawić, bo ciemne serce mi się bardzo podoba. Shorty też możemy zostawić to. Tutaj już jest spray. Też tutaj pięści. Uf. Katana. Uf. Nóż. To może akurat zostać. Na szpatulce już jest. Błyskowy nie ma. Granat normalny możemy też dać uf. Mołotow. Też będzie fajny. Satchel. Uf. Zostawiamy uf. No i mina podprzestrzenna już została uf. Więc widzowie, mamy tutaj wszystko. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. No, giga ważny <laughs> moment dla mnie, serio, kupowania tego zestawu. Bo bardzo mi się podoba zestaw. No, zawsze marzyłem go mieć i spełniłem swoje marzenie, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Nara!